Cześć, kłaniam się nisko na kanale CuriosITy i lecimy z takim dodatkowym, krótkim, bonusowym odcinkiem, w którym chciałbym wyjaśnić te zagwozdki, które pojawiły się ostatnio w odcinku, no, w którym mówiliśmy sobie o klientach. I były to dwie rzeczy. Po pierwsze, na panelu administratora na widoku klienta mamy coś takiego jak Billing Agreements. I Billing Agreements to jest coś, czego nie będę w stanie pokazać tak bezpośrednio. Pokażę może, jakby to wyglądało, jeżeli byśmy mieli spięcie z PayPalem, bo to jest coś, co bezpośrednio z PayPalem działa. No i odbywa się to w ten sposób, że klient, który korzysta z Express Checkoutu, może tam zaznaczyć, że po prostu taki ekspres, że taka zgoda na następne płatności jest przez niego udzielana. Później PayPal to weryfikuje i przy następnym zamówieniu może bez podania, może jakby skorzystać z tej metody płatności. Nie trzeba wtedy podawać tej jeszcze raz wszystkich danych. No taka ciekawostka, jeżeli ją anulujemy, to już nie będziemy mogli ją reaktywować. Tak? PayPal jakby uniemożliwi to, będzie trzeba jeszcze raz jakby cały proces dodawania sobie takiej metody przejść. Ok, i to była jedna rzecz. Druga rzecz to było to zapisane metody płatności. I tutaj też niestety to nie działa tak jakby bez niczego. Out of the box trzeba mieć spięcie na przykład właśnie z Braintree, ale pokażemy sobie, jakby to mogło wyglądać. Tutaj mamy taką jedną przykładową zapisaną metodę płatności. No i chodzi o to, że jeżeli klient na procesie zamówienia, jeżeli skorzysta sobie właśnie z Braintree Credit Card lub innego sposobu, który też umożliwia taką płatność na później, zaznaczymy sobie właśnie Save for Later Use i wtedy nam się pojawi to w zapisanych metodach płatności tutaj. No ja niestety nie mam ani spiętego PayPala, ani Braintree, więc niestety tak tylko na sucho na dokumentację. To tyle w tym krótkim odcinku. Dzięki bardzo i do następnego razu. Cześć.